Siemanko, tu MrJJJOKO, a teraz będę kręcił z Survival Games. Pewnie znana w większości gierka, jest ona dosyć popularna. Są nawet inne SG, ale nie pamiętam już nazwy. No więc tak, ja teraz zrobię cięcie. Właściwie to tak zakończę filmik, potem scalę, no bo kręcę frapsem. No i widzimy się zaraz przed areną. Okej, widzicie, jestem już na arenie, teraz oczekujemy. Wpiszę sobie w ogóle komendę SGWT. Jesteśmy chyba na arenie czwartej, nie pamiętam. Nie, arena 5. Ale to niewiele więcej. Mam nadzieję, że spodobał Wam się ten odcinek. Liczę na suby, ale przypomnę jeszcze o tym pod koniec odcinka. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie się dobrze grało. Na razie będziemy oczekiwać. I może Wam powiem od razu, z czego mam zamiar kręcić. Tak, w tym tygodniu, chociaż nie, jeszcze nie w tym tygodniu, ale od następnego tygodnia będą się pojawiały serie z Far Cry'a. Jeżeli kogoś to interesuje. Jakiego Far Cry'a, bo zapomniałem dodać. Far Cry 3 to jest, no chyba ten najnowszy Far Cry. Całkiem się w niego spoko gra. No i będzie z tego parę odcinków. Parę, aż do końca, aż przejdziemy. Będzie to Zagrajmy z MrJJJOKO. Postaram się zrobić takie zagrajmy bardziej odcinki, więcej ich trochę zrobić z różnych gier. Na przykład potem będzie Assassin's Creed 3, potem Assassin's Creed 4, kolejno co tam mam jeszcze, Call of Duty jakieś i nie wiem, będę mówił w kolejnych odcinkach. No coś to dosyć tak się owala, bo ilu nas tu jest teraz? No trochę mało. To ja może zrobię cięcie i jak będzie się już tak naprawdę zaczynało, to zacznę od nowa nagrywać, że tak powiem. Okej, jestem już z powrotem. Już oczekujemy na game starting. Za 20 sekund było trzeba trochę gości poprosić, ale już jest cool. Próbujemy. Mój. Tak, brawo. Cudownie. Powiedzmy nawet szczerze. Bo jest przepięknie. Żelazny miecz. A powiedzmy sobie szczerze, gram tu pierwszy raz.
Wow, już dead. Ale niestety, niestety, <laughs> na szczęście nie mój. Powiedziałem niestety, lolek. Drugi. Może zrobię licznik. No, trzeci. Szybko jedzonko. Ktoś tu jest. Ale gdzie? Góra? Chyba też pusto. Skrzynia. Wow! No to nie było miłe. No to widzimy się na kolejnej arenie. Okej, jestem już i teraz oczekujemy ostatnie 10 sekund. Mam nadzieję, że tym razem będzie nieco lepiej. 5, 4, 3, 2, 1. Tak. LOL! Serio? Ale mam słabą myszkę. Albo wolną rękę, no nie wiem. Któreś z tych rzeczy. Mam nadzieję, że coś znajdę, no ale niech będzie. What? No, gdzie jest ta skrzynka? O, przynajmniej drzewko. Jak nie dednę od gości, to dednę z głodu. Proste. O, wiem co. Poszukam sobie na Rei's Minimap. Gdzie jest jakaś wioska taka. Powiedzmy, że tam coś jest. Mniej więcej do prosta. Postaram się, aby kolejne odcinki nie były takie, że powiem, samotne. Gdyż będę kręcił, no już z kimś. No ale chyba nie z kimś takim sławnym. Żartuję, będę kręcił z Vertezem.
Okej. Jesteśmy na spawnie. Posprawdzam jeszcze skrzynki. No ale kto by coś dostawił? Wow! Jednak strzały są. No ale po co znowu komu strzały? Trochę wolno to rozwalałem i dlatego. Ponieważ miałem laga. No. I się zastanawiałem, czemu chodzę bez sprintu. No to się dowiedziałem. I very good. SG7, fajnie. Może za chwilę tam wbiję, ale póki co jesteśmy na tej arenie. Wow! Nieźle. Zupa grzybowa. Wszystko moje. To będzie dobre. Wow! Serio? Nie, to nie było narzekanie, to była radość. LOL! Przecież SG jest moje. To otwierałem. To też. Chyba już wszystkie otwarłem. Jeszcze ta. No. Wam powiem, że stuprocentowo. Tak, budki się jeszcze przydadzą i napierśnik, no to raczej, że kolczy. Ile jeszcze ludzi?
Tak, trzech. Żałuję, że nie ma czegoś takiego jak na Hunger Games na niektórych serwerach. Kompas. I do kogo jesteście bliżej. Że ludzie tego nie zauważyli, to jest po prostu wielkie szczęście dla mnie. A tu kolejne szczęście. Kolejne dwa szczęścia. Chociaż to jedno niepewne. To nie jest skrzynia pułapka. Opróżniona. Niestety. Okej. Jak ja ją mam otworzyć? Mam pomysł. Taki trochę fail ten pomysł, ale no niech będzie. Nie mam tej skrzynki. Jeszcze nigdy na żadnym Survival Games nie trafił mi się mieczyk diaksowy. Ani nic diaksowego, a widziałem, że coś takiego jednak można. Teraz jest naprawdę very good. A, fajnie. Ja i ten ziomek. Elo, gdzie jesteś? Ciekawe, czy jest tu coś takiego, że deathmatch. Nie wiem, jeszcze nigdy tak daleko nie doszedłem. Doszedłem. Okej, ale teraz to ja po prostu błądzę. Chodzę w miejscu. Tak powiem. Zejdę bardziej do środka. Tędy. What the Fajnie. Bo przynajmniej trafiłem.
Tyle, że jak tu zejść do tego środka? Okej, tędy. No nie wiem, co te pioruny wyznaczają. Może gdzie jest gościu? Tak, tam coś jest u góry. Chyba grzyby. Kwiatki? Nie. Znaczy się tak, kwiatki. <laughs> A gdzie by tu dojść? No on gdzieś musi być. A tam. I tak go zabiłem niby. No ale to już i tak trochę ten odcinek trwa. I ja wam dziękuję za oglądanie mnie. Jeżeli będziecie mnie oglądać, subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. No a ja się teraz z wami żegnam. Do zobaczenia, siemanko, pa!